Hejka, z tej strony Glav, to są Niecne RPGi i tak jak w środę razem z Ikeo zapowiedzieliśmy, dzisiaj mamy streamek i nagrywkę zarazem sesji Invincible. Kiedy ona się pojawi na YouTubie, kiedy to będziecie właśnie oglądać na YouTubie, nie mam bladego pojęcia, aczkolwiek zakładam, że w przyszły piątek, bo to też ja tym zarządzam, więc pewnie tak będzie. Póki co widzicie są loga, a ja przejdę, żeby pokazać prawdziwe ludzkie twarze. Także na początek w lewym górnym rogu jest Ikeo, który będzie naszym mistrzem gry. Ikeo oczywiście reprezentuje Masz chwilę na RPG. Nie, czy masz chwilę na, chyba tak to było, o właśnie. Blok RPG, o tak.
Masz chwilę po prostu.
Uuu, ale wtopa.
O, ja się mylę za każdym razem. Kolejna osoba, która już mi wytknęła błąd, a pojawiła się po raz pierwszy dzisiaj na kanale, pozdrawiam cię.
Kurde.
Hubertus z Gram Przygody. Tu mam łatwo, bo logo widać.
Cześć.
Cześć, Hubertusie.
Cześć, witam wszystkich. Ja po prostu już wczuwam się w rolę Rexa, który jest bardzo nietaktowny i niewyważony.
Nazywaj rzeczy po imieniu, jest totalnym pyskaczem. Obok Rexa, czyli Hubertusa, jest oczywiście znany i lubiany Bartek. Bardzo polecam konwersację Bartka z Ikeo na Discordzie. Bartek dzisiaj będzie grał Monster Girl, czy Girl, bo nigdy nie wiem, jak się ładnie to mówi.
Cześć wszystkim.
Cześć, Bartku.
Nie, wszystko jedno i tak mówisz źle.
Pewnie tak. Obok Bartka jest nasz stały bywalec kanału, Ferenc. Muszę go kiedyś w końcu poprosić, żeby dołączył do niecnych sympatyków, ale na razie jestem na niego obrażony, bo nie dał mi się przejechać swoją fajną furą, czyli Ferenc, który będzie grał Bulletproofem. Cześć, Ferenc.
Na takie rzeczy to trzeba naprawdę sobie zasłużyć.
Oczywiście, że tak. I na koniec najładniejsza osoba z nas, i to nie jest eufemizm w tym wypadku, bo czasem ludzie tak mówią, ale to jest dzisiaj prawda, czyli jedyna kobieta w naszym towarzystwie, choć nie jedyna bohaterka żeńska, czyli Light, znana i lubiana z sesji systemowych pogaduchów o Brindlewood Bay. Cześć, Light.
Hejka.
No i na koniec ja będę grał robotem. Ja, Glav, nie wiem, czy znany i lubiany, zakładam, że nie, aczkolwiek jestem tutaj, bo prowadzę ten streamek albo to nagranie. Ja tylko dodam, bo tego najczęściej na kanale na YouTubie nie mówię, a to jest ważne podczas streamu, bo te streamy są, w trakcie tych streamów nagrywamy te nasze sesje. Jest jeszcze obecny Lobo. Lobo, który zawsze jest moderatorem streamu i także chciałbym mu tutaj oficjalnie, to będzie na kanale później się gdzieś wyświetlać, ludziom podziękować, że robi fajną robotę i zagaduje i pisze do ludzi. I teraz ja już się zamykam, przynajmniej na jakiś czas. Ikeo, oddaję ci głos i scenę i wszystko.
Dzień dobry, ja jestem Ikeo, Ariel, Tata Groszków, albo jakoś tam, jak sobie mogliście kiedykolwiek poznać. I dzisiaj będę prowadził Invincible, czyli najnowszy tytuł od Free League, który właśnie skończył swoją wspieraczkę na Kickstarterze i ufundował się oczywiście, trudno żeby nie, przy takiej marce i przy tak lubianym silniku, jakim jest DG0 Engine, za którym ja nie przepadam, ale może tutaj dam się przekonać. Ja zazwyczaj nie nagrywam takich sesji jak ta. Glav sobie <laughs> nie powiedział mi, że będziemy nagrywać, ale wyszło to jakoś w konwersacji, więc się domyślałem.
No, wiesz.
Ponieważ te sesje to są sesje, w których ja się uczę mechaniki jakiegoś systemu, ale w sumie pomyślałem, że to może być dobry sposób na to, żeby pokazać, jak można się nauczyć mechaniki systemu, ponieważ nie wszyscy to wiedzą. Ja osobiście nie siedzę godzinami i nie czytam systemu, żeby się go nauczyć. Ja biorę i zaczynam grać. Jeżeli pojawią się jakieś wątpliwości, robimy chwilę pauzy i szukamy w zasadach. Normalnie na sesjach tego nie robię, kiedy gramy jakąś normalną kampanię, ale przy nauce systemu robię to, ponieważ chcę zagrać by the book jak najbardziej i chcę się nauczyć tego systemu, zobaczyć, jak on został przemyślany, co zostało w nim zawarte i dlaczego. I staram się zawsze wejść w buty designera i zrozumieć jego intencje, kiedy tworzył jakieś zasady, bo wtedy najlepiej się można czegoś nauczyć i najbardziej logiczne jest to. Jeżeli chodzi o sam system, Invincible to nie jest komiks dla dzieci. Invincible to nie jest kreskówka dla dzieci. Invincible jest bardzo ciężkie, jest bardzo brutalne, porusza bardzo wiele ciężkich tematów i podejrzewam, że ta sesja też będzie zawierała takie elementy. Takie małe spoilery. Widziałem tabelę obrażeń krytycznych, no i jest fajnie. Jeżeli lubicie komiksy, nie przeszkadza wam gore w komiksach, no to tutaj się będziecie dobrze bawić. <laughs> Nawet wersja, jest propozycja, jak ocenzurować tą tabelę, żeby tylko tam do 9 rzucało, bo później już jest jazda bez trzymanki. No ale dzisiaj chyba jest taka godzina, że możemy spokojnie sobie pozwolić na to, żeby użyć pełnej tabeli. Oczywiście, jeżeli wy macie jakiekolwiek triggery, nie dostałem nic na prywatnych wiadomościach, ale jeżeli macie jakieś triggery, to proszę napiszcie, ponieważ no, mamy tutaj <laughs> Monster Girl, która jest nastolatką. Znaczy wszyscy są w sumie tutaj takimi późnymi nastolatkami, ale Monster Girl jest taką młodą nastolatką, przynajmniej z wyglądu. I mogą być naprawdę nieciekawe rzeczy. Jeżeli ktoś ma jakieś triggery, no to nie polecam tej <laughs> sesji, żebyście oglądali, bo to jest Invincible. I tak samo bardzo ważne, jeżeli nie obejrzeliście pierwszego sezonu Invincible, nadróbcie, a później wróćcie do tej sesji, ponieważ będą tutaj twarde spoilery z pierwszego sezonu, a pierwszy sezon, kto oglądał, ten wie, nie jest tym, czym się wydaje na początku. Więc
Tak naprawdę chyba już po pierwszym odcinku można zacząć oglądać, bo pierwszy odcinek, zwłaszcza scena po napisach, robi robotę. Ja mam takie wrażenie. No ja się zdziwiłem wtedy.
<laughs> przepraszam. Tak, więc jeżeli chodzi o triggery, to ja powiem tylko, jakie ja mam triggery i czego na pewno nie będzie. Nie będzie żadnej przemocy seksualnej, nie będzie, seks będzie za zasłoną, ponieważ gramy tutaj pierwszy raz ze sobą i nie wiem, jak komfortowo się ludzie tutaj czują. Z moją ekipą, którą normalnie gram, bywa różnie, z niektórymi gram tak, z niektórymi mniej, ale ogólnie tutaj proszę o wszelkie seksualne rzeczy. Jeżeli już muszą być, to za zasłoną, najlepiej jakby ich w ogóle nie było, ponieważ ta sesja nie ma takich ostrych rzeczy, ale jest tutaj w ogóle cała sekcja poświęcona scenom socjalnym i tam można robić bardzo dużo różnych rzeczy. Więc tak. Nie będzie przemocy seksualnej, nie będzie przemocy na dzieciach. To jest jeden z moich głównych triggerów. Zawsze go powtarzam. Gdzieś tam może za zasłoną, jeżeli usłyszycie, że ktoś tam jakieś dziecko jakoś skrzywdził, no to pójdzie, ale raczej na pewno u mnie na sesji nie będzie tak, żeby to opisywał, jak ktoś jakieś dziecko tłucze. Monster Girl tu jest i to może być różnie pod tym względem, ale wydaje mi się, że kiedy dojdzie do walki, ona już będzie potworem, więc to już nie będzie. Okej. Co do samej sesji. Jest to krótka sesja, ale wydaje mi się, że sam stream, same nagranie nie będzie zbyt krótkie, ponieważ, tak jak mówiłem, chciałbym sprawdzić zasady, chciałbym, żebyśmy wszyscy poznali zasady, żebyśmy sobie je odświeżyli i żebyśmy byli pewni, że używamy tych zasad właściwie. Tak samo to jest Foundry i jest to stół, który powstał niedawno na rzecz kampanii, żeby można było sobie przetestować. I też, jak Bartek już zauważył, psując mój świat, znaczy nie świat, taki żywy świat na Foundry, Są rzeczy, które nie działają i pewnie będziecie słyszeć narzekania Bartka, bo Bartek lubi narzekać. Za co go uwielbiam.
Nieprawda. To znaczy <chuckles> lubię, nie lubię.
<laughs>
No jak widzę, że coś mi nie pasuje, to narzekam, no. Ale później wezmę się i naprawię.
<laughs> No. A ogólnie to mam nadzieję, że będzie dużo śmiechu, dużo zabawy, bo taki jest Invincible. To jest bardzo ciężki w wielu momentach, ale ogólnie chodzi o to, żeby się dobrze bawić. No i tyle. Czy macie jakieś pytania?
Nope.
Spoko.
Jak coś popsuję, to ci powiem.
Kopmy dupy.
Może mu nie mów, żeby sam to odkrył.
Dobrze. Więc dzisiejsza sesja będzie się zaczynała. Ja sobie nawet zrobiłem po polsku intro, żeby wam przedstawić tą sesję, ale najpierw zajmijmy się kartą postaci. Chciałbym, żebyście otworzyli każdy swoją kartę postaci. Jeżeli możesz na streamie otworzyć Invincible, żeby ludzie widzieli też to, o czym mówimy.
Jeżeli streamowi dałeś dostęp, to na pewno mogę.
Invincible jest, znaczy ten stream jest
To stream jakby jest pokazywany, więc musisz jemu dać...
GM-em.
Okej, to nie, na streamie nie widzę tej karty.
Stream nie jest GM-em, to zaczekaj, to ja muszę...
Nie, stream nie jest GM. Ale to nawet lepiej, że... Okej. No dobra.
Proszę bardzo, już jest GM-em.
Okay.
Więc może już otworzyć Invincible.
Jest otwarta strona. Jak coś na samym środeczku widać ją na ekranie.
Dobrze. Pięknie. Więc jeżeli otworzycie sobie teraz wszyscy karty postaci, w ogóle jakie macie doświadczenia z Foundry? Wiem, że Hubert zapomniał większość Foundry.
No co? Wchodzisz, klikasz guzik i się coś dzieje.
Dobrze. Tego typu doświadczenie. Dobrze.
Ja chodzę
<laughs>
Są podobne.
do dwóch panów na lekcje regularnie. Jeden podobno jest marudą, a drugi jest kapitanem marudą, więc jakby nie wiem, na ile one są skuteczne.
Ja tylko raz grałem na tym.
Dobrze. Dobrze, to super. Więc tak. Interfejs Foundry. Po lewej stronie u góry macie coś, co się nazywa layerami. Wy jako gracze macie ich mniej niż ja, ponieważ ja mam dużo. Wy będziecie mieli na pewno token controls, to tam kontrolujemy tokeny. Później będziecie mieli measurement controls, tam wszelkie templatki, które się pojawią i trzeba będzie je usunąć, to tutaj klikamy, a później usuwamy. Kto to zrobił? Kto jest niebieski? Hubert.
Później mamy Drawing Tools, to jest, żeby sobie porysować. Proszę o cenzuralne rysunki, bo zaraz wiem, że się pojawią i wiem, jakie się pojawią.
Nie dałeś nam rysunków.
Nie? O Jezu, jak mi przykro.
Nie.
<laughs> Później mamy Journal Notes. Journal Notes to jest coś, co pokazuje wam pineski, które pojawią się i żeby to zrobić, to proszę kliknijcie sobie wszyscy raz na Journal Notes, czyli tą taką flagę i później pojawią wam się dodatkowe ikonki po prawej stronie od Layer Controls i tam macie taką fioletową pineskę. Kliknijcie ją proszę i zostawcie ją klikniętą i wróćcie sobie na Token Controls. Dzięki temu, jeżeli ja kiedykolwiek wam udostępnię jakąś pineskę na mapie, to będziecie ją widzieć. Po prawej stronie macie coś,
Ciekawe, ona ma być na fioletowo, czy nie?
ma być na fioletowo, tak.
Okej.
Teraz tak, teraz po prawej stronie macie taby, tak zwane. Kiedyś one były tabami, teraz już nie są tabami, bo są w pionowej linii od niedawna, ale dalej zostały jako taby. Więc tak, pierwszy to będzie chat dla was, później będzie Combat Encounters, one się pojawiają chyba tylko wtedy, kiedy jest Combat Encounter. Później macie aktorów. Aktorzy zawierają waszych aktorów, jak klikniecie tam, będziecie mieli tylko jedną postać, dwa foldery w głąb. Później są itemy, to jest taka walizeczka. Itemy pozwalają wam po prostu tam, macie tam rzeczy, które możecie przeciągnąć na swoją kartę postaci. W tej chwili tam nie ma żadnych, więc nie musicie się tym przejmować na tej sesji akurat. Macie roll table, nie, journal macie jeszcze. Journal, tam jest wasze zasady, które wam udostępniłem. One są też dostępne tutaj na samym środku, macie taką ładną okładkę. Spojrzałem na scenę, przepraszam. Na samym środku macie taką ładną okładkę, możecie na nią dwa razy kliknąć, też wam się pojawią zasady.
To jest. Och.
Oto. Skubany kabelek.
I środek popadło.
Później po Journal Notes są Roll Tables, później macie Card Stacks, Macros. Tymi się nie musicie przejmować, chyba tylko Bartek musi się przejmować makrami, bo on ma tam makro do tej swojej Monster Girl, żeby się zamienić w potwora, które to makro nie działa, jak już dał nam znać kilkakrotnie.
Częściowo działa, <clears throat> ale tylko częściowo.
Później mamy playlisty, których to nie będziemy używać, bo nie mamy muzyki. Kompendium paki, to jest bardzo ważne normalnie na Foundry. Tutaj nie musicie się znów tym <laughs> przejmować, ponieważ nie mamy tutaj żadnych kompendium paków, jest tylko jeden adventure, który instalujemy. I później macie ustawienia. Jeżeli potrzebujecie coś zmienić, to w tych ustawieniach to możecie zmienić. Nie musicie nic zmieniać. Dobra. A na samym końcu jest taki trójkącik. Trójkącik pozwala wam schować albo pokazać te rzeczy. Wy powinniście mieć w 99% otworzone chat message.
Co jest zespamowane różnymi rzeczami. Kiedy otworzycie chat message, to na dole wam się pojawi okienko Enter message. Możecie sobie napisać cokolwiek chcecie, pojawi wam się to. Jeżeli chcecie sobie rzucić kością, to na dole są kości. Wybieracie sobie tą kość, którą chcecie rzucić. Klikacie ją tyle razy, ile chcecie dodać tych kości. Jeżeli klikniecie za dużo prawą myszką, odejmujecie. Możecie dodać modyfikator, następnie klikacie roll i się rzuca. Bardzo prosta rzecz. Ok, to jak mamy już to ustalone, to wejdźcie sobie teraz na aktorów, wejdźcie na swoją postać, żeby pokazać swoją kartę postaci i przyjrzyjmy się karcie postaci. Karta postaci, przynajmniej w tym systemie, wydaje się być bardzo prosta, nie jest skomplikowana i główną rzecz, którą potrzebujecie mieć otwartą, to jest Powers and Boosts, czyli główna strona. Macie tam swoje imię, swoje imię normalne, jaka jest wasza rola. Role w tym systemie są tylko opisowe, żebyście wiedzieli mniej więcej, co macie robić w czasie gry. Jaka jest wasza rola w tym, ale nie daje to żadnych innych dodatków. Tutaj macie appearance, czyli wasz wygląd, który możecie sobie wpisać sami, ale jak kto wygląda, to każdy widzi na tokenie, więc nie trzeba tutaj zbyt dużo psuć. Reputacja to jest wasza reputacja wśród ludzi, karma to jest karma. Te mechaniki nie będą brały zbyt dużego udziału w tej sesji, są bardziej ważne w pełnym systemie. Atrybuty. Fighting to jest jak dobrze walczycie, agility to jest jak zręczni jesteście, strength to jest jak silni jesteście. Następnie macie atrybuty, które są opisane jako atrybuty mentalne i to jest reason, intuition i presence. Reason to jest wasze logiczne myślenie, intuition to jest wasza intuicja, a prezencja to jest to ja, taka można powiedzieć charyzma. Każda z tych rzeczy ma swoją własną wartość. Wartość 2, 1 to jest taki przeciętny człowiek. Wszystko ponadto jest lepsze i macie tutaj takie przymiotniki opisujące, jak dobrzy w tym jesteście, żebyście mieli pojęcie. Na przykład tutaj jest na 6 to jest incredible, na 8 to jest outstanding. Więc i 2 to jest typical. Invincible nie jest zbyt mądry, co pokazał wiele razy w serialu. Więc oprócz tego macie dwa paski, można powiedzieć, życia, a mianowicie samo health, czyli wasze zdrowie, które to jak zejdzie do zera, wchodzimy w broken, w stan broken i to jest broken by damage i broken by resolve. Broken by damage oznacza, że Wszystkie obrażenia, które przejdą przez 0, są dodawane jako obrażenia krytyczne. Obrażenia krytyczne są tutaj brutalne, strasznie mocne, są na was nakładane, żeby je zdjąć, musicie odpoczywać, czasami nawet po kilka tygodni możecie zostać wyłączeni z walki, albo możecie po prostu zginąć i to w bardzo, bardzo, bardzo brutalny sposób, jak to jest w serialu i w komiksie. Resolve to jest wasza odporność psychiczna. Co ważne, kiedy health zejdzie wam do zera, to jesteście broken i z tego broken można was wyciągnąć. Jesteście złamani przez obrażenia, ale można was wyciągnąć, jak to jest w Dragonbane'ie. Może ktoś was przekonać do tego, żebyście wstali i walczyli dalej, bo przecież to jest lekkie zadrapanie, ta ręka ci kiedyś odrośnie, walcz dalej. Ale Resolve nie można tego zrobić samemu. Jeżeli jest Resolve, tylko ktoś inny może cię przekonać do tego, żebyś otrząsnął się z tego, bo Resolve to jest złamanie psychiczne. To jest, jesteś po prostu przerażony tym, co się dzieje. Jesteś przerażony obrażeniami, które dostałeś. Jesteś przerażony, przytłoczony tym, jak potężni są wrogowie i nie masz siły, uciekasz, chowasz się. Widzieliśmy to też w serialu wiele razy. Bardzo się cieszę, że wprowadzili tutaj tą mechanikę, ponieważ ona pozwala odgrywać bohaterów, którzy są praktycznie niezniszczalni, prawda? Jak właśnie Invincible. Jemu zadać obrażenia jest bardzo trudno, ale bardzo łatwo jest go złamać psychicznie. Kretynem, no. Więc tak jak widzimy, tu jest przedstawione, jego życie to jest 13, oprócz tego jeszcze ma bardzo wysoki armor, którego tutaj nie widzicie, ale ogólnie ma wysoki armor, ale Resolve ma tylko 8. Bardzo łatwo jest mu dogadać, zrobić mu Vicious Mockery i on wtedy płacze i idzie do mamy, że tata mu powiedział, że go nie kocha. I tyle. To jest podstawowa mechanika. Sama walka, jak wygląda, będziemy już sobie opisywać podczas walki. Ważne, żebyście wiedzieli, że możecie zawsze kliknąć na te zasady i tam jest, jak klikniecie na zasady, to jest Slugfest, Shooting, Damage, Stress. To są główne rzeczy, które musicie, fajnie by było, jakbyście sobie przejrzeli. I co więcej, na Slugfest, jak wejdziecie na Slugfest, macie taką fajną bardzo tabelkę, która wam przedstawia, jak wygląda walka. Wybieracie swój target, target może unikać, znaczy może blokować i tam jest odpowiednio wrzucane, ale to już sobie zrobimy, kiedy dojdzie co do czego. I tyle.
Czekaj, gdzie jest ten Slugfest jeszcze? Bo jakoś mi uciekło.
Okej, kliknij sobie na tą okładkę na samym środku, która jest na samym środku sceny.
Okej. Mhm.
Pomiędzy dwoma wieżami i trójkątem Illuminati.
Tak. Mhm.
I tam masz strony i jest Slugfest.
Slugfest, widzę.
Slugfest to jest naparzanie się po ryjach.
Okej. Wszystko jasne.
Super. Dobra, więc czy macie jakieś pytania co do mechaniki? Albo do Foundry?
Ja
Jednej rzeczy nie. <laughs>
chciałam powiedzieć tylko, że świetnie wyjaśniłeś wszystko i jestem pod wrażeniem.
Cieszę się. Słucham cię, Bartku, czego nie wyjaśniłem, no? Narzekaj.
Nie powiedziałeś, co oznaczają cyferki przy atrybutach.
Przy jakich atrybutach nie powiedziałem, co oznaczają cyferki?
No, że to są ilości kości.
Aha, to tak, ale to nie muszę tego tłumaczyć na Foundry, bo jak się kliknie, to widać.
No.
Ale tak, Bartek dobrze wspomniał. Przy atrybutach wszyscy macie numerki i one oznaczają, iloma kośćmi rzucamy. Żeby zdać test, to też warto zaznaczyć, żeby zdać test w tym systemie wymagana jest jedna szóstka. Szóstki są tutaj oznaczone, czego ktoś to robi, prywatne rzuty.
Halo, to jest prywatny rzut, proszę mi nie zaglądać.
Ciekawe, kto to rzuca.
Jeżeli chodzi o zdanie tego testu, jest wymagana jedna szóstka, żeby ją zdać. Każda szóstka powyżej tego pozwala nam zrobić dodatkowe rzeczy. Przy walce to są na przykład stunty specjalne. Możemy dodać więcej obrażeń, przebić kogoś przez ściany, bo tak, są tutaj takie mechaniki. Ogólnie muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o uczucie superbohaterskości w tym systemie, to jest na wysokim poziomie. Naprawdę podejrzewam, że będę wykorzystywał tą mechanikę do grania na przykład Batmana, którego mam ogromną chęć zagrania.
Ona zadziała, bo jeszcze nie grałeś.
Jeżeli ona zadziała, po pierwsze, a po drugie, jeżeli Outgunned nie spełni oczekiwań moich, bo może być zbyt prosty do odgrywania tego, co chcę. Bo Outgunned Superhero.
Jest też mechanika do przeciągania kogoś po na przykład budynkach albo po asfalcie.
Tak, jest mechanika przebijania kimś ścian albo przebijania z kimś ścian i on dostaje duże obrażenia wtedy. Jest mechanika skakania na budynki, która jest po prostu ruchem. Jest mechanika naparzania się w powietrzu, w kosmosie. Jest to taki system superhero, superhero. Od street level do cosmic level i wszystko to działa ze sobą. Przynajmniej na papierze. Zobaczymy, jak to będzie działać w tym. Dobrze.
Ważniejsze, czy można popisówkę strzelić, jak się ma nadmiarowe rzuty.
Można.
To jest.
<laughs> Można jak najbardziej.
W Balie nie zawsze tak robimy.
Tak, jeszcze właśnie można niszczyć Ogólnie to są strefy, więc to jest system strefowy. Nie są te strefy tak fajnie zrobione, jak są zrobione w The Old World Role Playing Game, czyli nowym Warhammerze, ale są spoko zrobione, szczególnie strefy na wysokość, czyli wertykalne, nie horyzontalne. Mianowicie można zniszczyć strefę, w której się jest, żeby użyć jej elementu, żeby dać komuś w mordę. Czyli na przykład możemy wyrwać jakąś latarnię i przywalić komuś, kto jest jedną strefę dalej, żeby mieć zasięg albo żeby zadać większe obrażenia. Super to wygląda na papierze. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, czy będziecie na coś, będziecie z tego korzystali. Oczywiście nie przeczytaliście zasad, więc nie wszyscy będą <laughs> wiedzieli, jak to zrobić, ale postaram was się poprowadzić, mimo że sam tych zasad nie znam, ale no od tego jestem, żeby was nauczyć. Dobra. Jeszcze coś zapomniałem, Bartek, jeszcze na coś ten. <laughs>
Gdybym wiedział, to bym ci powiedział.
Ja wiem. <laughs> Dla tych z was, którzy nas nie znają, my się z Bartkiem bardzo lubimy i to są takie marzenia, bo jesteśmy po prostu kolegami.
Tak se to tłumacz.
Tyle. No cóż, Monster Girl może mieć problemy z zamienieniem się w potwora, ponieważ akurat to jest ten moment, kiedy jest jej ciężko. Dobra. Czy wszyscy są gotowi, żeby zaczynać?
Yes.
Fantastycznie.
Ja to się zastanawiam, czy nie powinienem nagrać teraz wstępu, a tego zamknąć jako sesję 0. <clears throat> I tak mówię serio teraz. Tu mamy tak 40 minut przedstawienia całości.
To spłatniesz później.
No już jesteśmy w połowie sesji. Myślę, że zaraz będzie jakaś przerwa.
<laughs> Jeżeli chcesz to zrobić, to proszę bardzo, to jest dobry pomysł, bo ja sobie pójdę po picie, bo ja zapomniałem picia przynieść.
Dobrze, to ja powiem tak. Drodzy widzowie, drodzy słuchacze, <laughs> tak wyglądała sesja 0. Także póki co robię pauzę na naszym nagraniu. I trzymajcie się, grajcie w RPG i trzymajcie się, hej, tak powiem zakończyć poprawę.
Do zobaczenia za tydzień.
<laughs>
Się nagadaliśmy.
Jeśli podoba Ci się to, co robimy, możesz zostawić nam suba, lajka, jakiś komentarz, czy to na Facebooku, czy to na Instagramie, czy też na YouTubie, Spotify'u, albo wesprzeć nas na stronie suppi.pl /niecne RPG, gdzie można postawić nam przysłowiową kawę. Każde wsparcie, na jakie tylko macie ochotę, będzie zawsze mile widziane i docenione.